这是小陈。
你是哪里毕业？
你住哪里呀？
嗯，
哦，哎，不错的呀。
不错不错。
嗯。
服务员，服务员，
哎呀，小陈啊，
点菜，点菜。
Witam Was serdecznie. W filmiku chyba Wam nie muszę tłumaczyć, na pewno go załapaliście bardzo dobrze. Te czerwone książeczki to są e, mieszkania.
现在在基本上球队呢，突尼斯呢是 变 成了一个内追四幺四幺。
Sofia nas tutaj podgląda.
呃，单后腰这个位置呢，现在呢是孙兴慜在他的 身前，十 四号拉伊杜里刚刚呢是 对方巴西的中线当中顶着贾巴里来发这球，速度快速的回防，
<laughs> Sofia nas podgląda, nie wie, co ja robię. Ok, my czekamy na mecz Polska-Arabia Saudyjska. A, y, i co? No, restauracja idzie do przodu. Restauracja idzie do przodu coraz, coraz więcej, coraz więcej.
来传，直接往中间端，
Teraz też jakiś mecz tu leci. Yy, zadowolony jestem, no.
犯规了。
Jestem zadowolony.
那么这个阵型的调 整呢，在 后防线 上 当中呢是减少一名球员，在进攻端增加一名球员。
Niestety bardzo kiepsko się nagrywa z tej kamerki w tym MacBooku. Nie wiem dlaczego, no ale może przytaszczę ze sobą później do następnego nagrania, przytaszczę ze sobą tą drugą kamerkę.
阿苏里呢，其实 在首轮 的比赛就没有出场，在 过 往的世界 杯当中，他是奉演了奉献了两球两助攻的。
Okej, co ciekawego? No nic ciekawego.
其实现在对于 突尼斯队来说的话呢，进攻端需 要的是什么？
Yy, uciekają nam, uciekają nam yy,
需要的是一些变化，而不是头球呢直接找贾巴里，利 用他的头顶呢，再去找二点五的机会。
Polacy z Chin. Zwiewają. Czekajcie, bo tu stołem strasznie trzęsie. Uciekają, uciekają, uciekają.
来一
No. Yy, ostatnio rozmawiałem z jedną koleżanką, z kolegą, Polacy. Z koleżanką rozmawiałem, nauczycielka, normalnie, legalnie, wszystko pracuje tutaj. Yy, Mówi, że wyjeżdża, mówi, że jedzie, ma już, nie, nie ma już siły.
布隆
Nie ma już siły, wyjeżdża na, do Tajlandii.
这边拿下来，个人在右路，一个一对二，叫队友过来接他。
Na początek mówi, że już po prostu nie dają rady.
盯着这个现在个人，
Nie? Druga sprawa, mówi, że niestety yy, ona akurat w tej szkole jak ma lockdowny, to nie ma płacone, coś tam, że nie może wychodzić, ma siedzieć w domu, nie pozwalają jej jakby opuszczać terenu.
往前去了，看看传球，打出来，突尼斯的球员呢在向 裁判呢施加压力，这下直接犯规了，啊，吹了 头轮的犯规。
Słuchajcie, no nie dziwię jej się, nie dziwię się. Powiedziałem jej, że mówię, słuchaj, yy, jedź, jedź jak najbardziej.
马上这边也是快发，裁判终结了比赛。
W twoim wypadku, w twoim wypadku jak najbardziej yy, rozumiem cię i, i jedź.
小达 在 上来之后打这个。
Ktoś, kto, kto nie ma tutaj rodziny, ktoś, kto nie siedzi tutaj ze względu na rodzinę, ktoś, kto nie siedzi tutaj, nie robi własnego biznesu, jest jakby uzależniony od firmy, a jeszcze tym bardziej od firmy takiej jak szkoła, no to, to, no to rozumiem, że jest ciężko. Rozumiem, że jest ciężko. No i co, no, inni też wyjeżdżają. Nie każdy jest w stanie znieść to wszystko, tak? Nie każdy jest w stanie jakby pogodzić się. My wychowani w kulturze zachodniej, dla nas jest to po prostu coś nie do pomyślenia, dla nas są to ciężkie, niezrozumiałe sytuacje. No ale o tym może sobie pogadamy jutro na live'ie.
球送进去，一 点 二这
Okej, idziemy dalej, zobaczymy, co tam jeszcze tam się przytra-, co, co tam było w tym tygodniu. Bo miałem na pewno, ale to wam zrobię następny odcinek, miałem wyjazd do, do, do klienta.
罗德文，
W tym tygodniu dwa były wyjazdy. Jeden nagrałem, tylko to wam wrzucę, ale to wam wrzucę w następnym odcinku. Tam miałem małą niespodziankę, nieprzyjemną, to też wam wszystko pokażę.
这下萨 西 也是被撞了一下，
Ok, idźmy, zobaczmy, co tam w tym tygodniu jeszcze się wydarzyło.
马上快发。
Muszę wam powiedzieć, że jest mecz, Argentyna gra
梅西刚才给亚历汉德罗戈麦斯的这球呢，
i nie ma ludzi na ulicy. Co prawda tak leciutko kropi. Idziemy z Anią. Ja nie mam żadnego ubrania. Idziemy z Anią pojeździć na zabawce, ale nie ma, nie ma ludzi, czyli oglądają. Co, kochanie? Idziemy, chodź, chodź. Chodź. No już ci wyjmę te rączki. No chodź. Pokaż, gdzie masz? <laughs> Gdzie masz pieniążki? Gdzie są pieniążki? Pokaż tatusiowi. Tu masz pieniążki, tak? Okej, już biorę, daj mi je. Biedne dziecko łączy, łączy. A gdzie jest jeszcze jeden? Zgubiłaś? Idziemy poszukać. Idziemy, jedziemy. Ania bardzo lubi deszcz. Ja nie mam żadnego ubrania, jest ciepło. dwadzieścia cztery stopnie. Ale Ania lubi krokodylka ubranie, tak? Tak. Idziemy pojeździć na zabawce. Zrób papa. Papa, tak. A gdzie jest tata? A gdzie jest Ania? Brawo. No dobra, idziemy pojeździć na takiej zabawce. Dzieci lubią.
或者是带一定国际水平的球员进入最高水平，这就是我所享受的满足感。很高兴整个国家都在 讨 论这个球队，全世界都会关注我们。
Jadą nasi Lewandowski!
作为一名教练，我感 到十分的满足和自豪。
Byś się popisał nam tu dzisiaj. Tu cała ekipa stawia na ciebie. O, ale tego zaraz wygonię z tym bojem.
太多了，太多了，太多了，
Ale chłopaki mają za fajne nazwiska, kurde, popatrzcie.
在两边路是十三号卡明斯基，以及
Ale fajne.
十九号西曼斯基。
Podoba mi się to. <laughs> Boss. <laughs> Fajnie. Oni wszystko zmienią.
好的，那么 C 组的这场比赛即将会在北京时间的凌晨零点来进行。
O, słychać naszych.
双方的工作演奏完毕，队的队员们即将进入。
<laughs>
来，杜克往前 回接给选手来做一扑，大家注意一下，杜克迅速的往前跑，这一下 投球的越位，古伦，杜克伸手在要了，三个点 将 球传进来，
No niestety, wyszło jak wyszło. zero zero. Lewandowskiemu się nie udało. Ale od razu powiem wam, że jak Lewandowski nie strzelił tego karnego, to momentalnie, to momentalnie sobie pomyślałem,
啊，我这一下呢是跑过了三个中卫第一个啊布隆的这个球体，
z jakim będzie się musiał teraz mierzyć hejtem.
比赛现在是变成了澳大利亚队的战术。
I ile to będzie fachowców, że jak to nie strzelił, że jak to to, że jak to tamto. Okej, kochani. Nikomu nic nie będziemy mówić o tym, prawda? Nie zapeszajmy następnego meczu. Ale nikomu nie powiemy. A my się, kochani, szykujemy do, do meczu Polska-Arabia Saudyjska. Jest, mamy godzinę niecałą czterdzieści pięć minut. Mam nadzieję, że uda mi się to wypuścić. Jeżeli mi się nie uda wypuścić, to i tak nie ma znaczenia, bo będziecie oglądać film. Obstawiam dzisiaj na Polskę oczywiście. Obstawiam dwa jeden.
Zobaczymy, jak się uda, czy się nie uda, ale to tak bardziej obstawiam nie jako fachowiec, tylko bardziej jako myślący o Polsce. A jak chłopaki nie dadzą rady, to mam dla nich propozycję. Yy, wyślemy ich tam, czyli tutaj, zobaczcie.